Dzisiaj mam dla Was taką ciekawą gierkę, nazywa się Kvark. Jest to retro shooter inspirowany Doomem. Powiecie, no Godlike, dobra, ale takich gier jest pełno, tak? Retro shooter inspirowany Doomem. Natomiast ta gra ma w sobie coś unikalnego. Otóż w tej grze, czyli w Kvarku, przenosimy się do alternatywnej wersji lat 80., gdzie Czechy są potęgą atomową i cała gra dzieje się, uwaga, w Czechach. Ile znacie gier dziejących się w Czechach? No chyba tylko Kingdom Come? Chyba tak. O nie, jeszcze chyba Deus Ex był. Także Czechy są bardzo mało eksploatowane w grach. Myślę, że to jest ciekawe. Teraz pytanie, czy tą grę warto kupić? Sprawdźmy. Pierwsze, co rzuci Wam się w oczy po odpaleniu Kvark, jest to taki specyficzny klimat tej właśnie produkcji. Akcja, tak jak mówiłem, dzieje się w alternatywnej wersji lat 80., gdzie Czechy są prawdziwą potęgą atomową. W generowaniu prądu przoduje tytułowy Kvark. Jest to taki gigantyczny kompleks produkujący setki tysięcy megawatów prądu, zbudowany w całości pod ziemią. Oczywiście tak wielki kompleks jest równie niebezpieczny dla samych pracowników, co imponujący względem rozmiarów, no ale towarzyszu, żyjemy przecież w socjalistycznej Republice Czeskiej. Zarząd i partia dbają o nasze bezpieczeństwo, więc nie musicie się niczym przejmować. Po takim wstępie pewnie spodziewacie się, że ten tytuł będzie całymi garściami czerpał z klimatów Związku Radzieckiego oraz PRL-u i macie cholerną rację. Ta gra jest wprost naszpikowana takimi odniesieniami, całkiem wymyślnymi żartami do PRL-u właśnie. Śmiem twierdzić, że każdy w ten tytuł może zagrać, każdy go może kupić, natomiast jedynie Słowianie żyjący w tym bloku wschodnim, czy tam w bloku Związku Radzieckiego zrozumieją jego przekaz i całe mnóstwo smaczków, jakie on ma do zaoferowania. Kvark to jest prawdziwa esencja ustroju dawno minionego i kopalnia zabawy dla każdego Słowianina.